Hello, witam Was na moim kanale. No i co, zaczynamy wrzesień, zaczynamy szkołę. Nie wiem, kiedy wakacje tak szybko minęły, ale i oto jesteśmy. Zaczynamy nowy rok szkolny. Co za tym idzie, zaczynamy maturalną klasę. Chciałam sobie właśnie udokumentować takie moje pierwsze dni w maturalnej klasie. I słuchajcie, dzisiaj mamy wtorek. Chciałam zacząć wczoraj ten film, ale platforma w chmurze troszkę mnie wybiła z moich planów. Myślałam, że dzisiaj już będzie mi działać, ale niestety jeszcze mi nie działa platforma. Wiem, jestem świadoma tego, że mają pewnie pełno wiadomości i tak dalej, no bo to jest rozpoczęcie roku szkolnego. Także sobie jeszcze trochę poczekam, ale no nieważne, zaczynamy sobie film. I tyle, nie? Nigdy nie miałam żadnych problemów z tą platformą, teraz coś tam się podziało. Trochę przymykam na to oko, bo wiem, że i tak jest dużo czasu i nie potrzebuję w tych pierwszych dniach platformy. Chociaż no chciałam zobaczyć, czy, czy jest coś może nowego, no wiadomo, no po prostu, żeby sobie wejść, bo po wakacjach. I tak, i zrobiłam sobie, słuchajcie, kawkę i skapnęłam się, dlaczego ja zrobiłam ciepłą kawę. Jest tak gorąco. Mogłam zrobić mrożoną, ale i tak wypiję, trochę sobie ostygnie. No i zaczynamy film. Jak jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie to zrób. Chciałam Wam jeszcze podziękować za tak dobry odbiór poprzednich filmów i witam również wszystkie nowe osoby na moim kanale. Pomalujemy się troszeczkę i pogadamy w tym czasie. Odrobinkę mnie wysypało przez okres, bo czuję się troszkę z tym gorzej, więc pomaluję się, żeby czuć się bardziej komfortowo, lepiej, no wiadomo. Otwieramy korektor i słuchajcie, nie chcę tutaj też się rozgadywać nie wiadomo jak o szkole lub czymkolwiek. Zaczynam rok szkolny, tak, i chciałam tak mniej więcej powiedzieć coś od siebie. Wiadomo, że ja zaczynam klasę maturalną, także będzie to troszkę e, coś innego dla mnie. Pierwsza kwestia to na przykład ja w ogóle nie jestem zestresowana jakkolwiek, w sensie, że w ogóle jakoś nie przychodzi mi przez myśl, że się boję i w ogóle. Jestem mega podekscytowana tą klasą maturalną. Mnie po prostu tak to cieszy i jakby to, że mam motywację do czegoś. Będzie taka bardziej motywacja do czegoś konkretnego. Wiem, że będzie mi się lepiej uczyć. Szczerze mówiąc, przez szkołę w chmurze polubiłam naukę. Założymy sobie żel na brwi. Taki używam. Ostatnio kupiłam nowy, bo miałam ten, ale Ale w tym starszym opakowaniu. To edukacja domowa to dla mnie to jest taki plus. Ja mogę się zająć tylko przygotowaniami do matury tak naprawdę. Też mnie to denerwuje, że teraz jest tyle zmian na temat naszej matury i to jest wszystko na ostatnią chwilę. Jakby nie mogli tego wcześniej ustalić. Makijaż skończony. Słyszałam w ogóle, że dużo osób mówiło, żeby nie malować dolnych rzęs, więc na przykład dzisiaj nie pomalowałam i próbuję się przekonać do tego, bo ja zawsze maluję dolne rzęsy. I założymy sobie nowe kolczyki, bo byłam nad morzem i kupiłam sobie, słuchajcie, z bursztynem kolczyki. Chciałam sobie wymienić ten u góry. I kupiłam takie zwykłe. O, widać. Dobra. Muszę się przyzwyczaić, bo wiecie, to jest coś nowego. Także taka duża, mała zmiana. Teraz nie będę robić nic aż tak ciekawego, bo muszę ponagrywać parę rzeczy. I słuchajcie, później sobie pojedziemy do Action. Mam nadzieję, że będzie to, co chcę kupić. Pokażę wam, co kupię i pokażę wam w ogóle, czy będą te rzeczy i trzymam kciuki, że będą. Wydaje mi się, że dopiero będziemy się widzieć w Action, bo już nie będę nic robić, mam mało czasu. Jesteśmy w domu i słuchajcie, kupiłam fajne rzeczy, więc wam tutaj je pokażę i robimy sobie haul zakupowy. I tak wiem, ten film jest bardzo szkolny. E, zacznijmy sobie tak, chciałam kupić jedną rzecz, e, pokażę wam właśnie tą jedną rzecz i resztę rzeczy. Miseczka różowa, ja ją właśnie widziałam raz w Action i stwierdziłam, że będzie idealna do owsianek. E, I ona kosztowała trzynaście złotych, więc mega spoko i jest taka porządna, dosyć taka grubsza nawet. Się do tego musiałam wziąć talerz. On właśnie też jest taki troszkę grubszy i wygląda tak. Moim zdaniem to jest idealna wielkość talerza i on kosztował czternaście złotych. Mamy taki różowy komplecik. Dwie szklaneczki, ja już się tyle na nie czaiłam. I to jest takie bardzo cieniutkie szkło, idealne na kawkę, one takie są. I mają różowe uszka, więc w ogóle przecudowne. Nie wiem, czy widać aż tak bardzo ten różowy, może na białym tle bardziej, o. Jedna kosztowała cztery pięćdziesiąt, więc za dwie mamy dziewięć złotych. Następnie rzecz, którą zauważyłam, jak sobie przechodziłam między alejkami. Jest to taki mały dyfuzor. On kosztował cztery złote. cztery złote za dyfuzor. Wzięłam wanilię, bo tak najbardziej klasyczna. Uwielbiam zapach waniliowy i mam nadzieję, że ten zapach będzie ładny. Przy kasie wzięłam baterię do wagi kuchennej, bo ja na co dzień używam wagi kuchennej. Kosztowały cztery dziewięćdziesiąt pięć. Ale co jakiś czas trzeba wymieniać te baterie, a akurat nie mam w domu już. I pokażę wam jeszcze jedną rzecz, którą kupiłam ostatnio w Action. To też dyfuzor. Jest to dyfuzor świąteczny i słuchajcie, dzisiaj go już nie było. Więc wyprzedały się, nie wiem, ważony był chwilowo, no nie wiem, myślałam, że będą już do świąt, bo to jest jednak świąteczny, tak ładnie pachnie. To tyle z moich zakupów i ogólnie zrobiła się już za piętnaście piętnasta.
Nie było mnie półtora godziny, bo jeszcze miałam parę spraw do załatwienia. Jest tak gorąco. Nadal nie mam dostępu do platformy, a naprawdę chciałam już to wszystko zrobić sobie, ale teraz wzięłam sobie zeszycik. To jest taki cieniutki zeszyt bardzo. I tutaj będę sobie wszystko planować i chciałabym zacząć tak to robić. Chciałabym takie maturalne rzeczy rozplanować, czyli wiecie, też sobie rozpisać, co chcę zrobić. Wszystko bym chciała po prostu sobie robić tak później, żeby do odhaczania było. Trzeba trochę wkroczyć do tego szkolnego życia i nauki. Dzisiaj nie mam zaplanowanego treningu, więc dlatego mam tyle czasu. Hello, idziemy razem na spacer, bo czekałam, aż będzie wieczór i będzie chłodniej, żeby wyjść z Nelą. Ja dopiero wstałam. Powiem wam, że tak od pierwszego września czuję się jak w takiej innej rzeczywistości. Nie umiem wrócić do takiej normalności i nie wiem, może to przez tą zmianę w głowie, że jednak wiecie, z wakacji na szkołę i tak trochę musiałam się nastawić na to, że inny tryb będzie, no nie wiem. Mam nadzieję, że się przestawię, może to też przez to, że wyjeżdżam w tym tygodniu, w sobotę już wylatuję, że tak jeszcze mam taką świadomość, że nie wkraczam w ten tryb szkolny w stu procentach. Pokazuję wam tutaj realistyczne moje życie i jak wyglądają faktycznie te pierwsze dni września. Lecimy i zaczynamy dzień. Ubrałam się już na siłownię. Jeszcze przed siłownią muszę wskoczyć do lekarza na wizytę. To nie będzie za długa wizyta, więc jadę do lekarza i później od razu na siłownię. I zrobimy sobie dzisiaj dół, ale nadal mam okres i troszkę boli mi brzuch. Spakowałam już torbę i zaraz lecę. Właśnie zrobiłam trening i teraz lecimy do domku. Nie wiem, czy chcę coś ze sklepu, czy nie, ale wyszedł fajny trening i mam dobry humor od razu po treningu, więc jest dobrze. I na siłowni dowiedziałam się jednej rzeczy i to mi tak poprawiło humor. Na razie wam nie mówię, ale zobaczycie na sto procent później. Ale ja się już tak cieszę i to poprawiło mi nastrój na wszystko.
Mamy już dwudziestą drugą trzydzieści. Minęło trochę czasu, ale dzisiejszy dzień jest taki pełen emocji, wrażeń i wszystkiego, że trzeba wam trochę ochłonąć, okej? Ja jestem zmęczona, jutro rano idę na badania krwi. I nie będę tutaj opowiadać, jak ja i moja głowa reaguje na te badania, więc pozwólmy, że przemilczę ten temat. Ale jutro lecę na badania i już nie mogę czekać, aż będę mieć to za sobą. I zakończymy sobie dzisiejszy dzień na pewno już, no bo jest późno. Idę jeszcze zrobić pielęgnację twarzy i do spania. Widzimy się jutro, moi drodzy. Witam się z wami już po badaniach i po wszystkim, więc już zeszło to ze mnie. I lecimy sobie na spacer do lasu, tak mi wzięła ochota. Nie odzywałam się rano, dlatego że byłam cała w emocjach. Ja na badania krwi zawsze jeżdżę o późniejszej godzinie, żeby już nie było ludzi. Już jestem ubrana, złożyłam sobie szary top jakiś zwykły, bo jest gorąco. I mam szare dresowe spodenki. Takie szare spodenki, jestem cała na szaro. Nagrałam sobie ten makijaż na TikToka. Ja się zbieram i lecimy na zakupy. Jest! Zobaczymy, czy w ogóle coś kupię. Na pewno idziemy do galerii. Muszę oddać jedną rzecz. Yy, parę rzeczy mam w głowie, które chciałam zobaczyć. Może coś będzie fajnego. Mam już troszkę wilgotne włosy, ale wyschną po drodze. Mój outfit to nic ciekawego, tylko zwykły top biały, taki dłuższy, spodenki lniane. I zakładam do tego klapki easy, bo jest gorąco. I to tyle.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Witam Was po zakupach. Mamy troszkę późną godzinę, ale mniejsza. Pokażę Wam na szybko, co dzisiaj kupiłam. Taki w ogóle zakupowy ten vlog wyjdzie, ale no cóż, tak to wygląda teraz. Ostatnio mam jakiś taki zapał na zakupy i nie wiem czemu. Mam ochotę wszystko kupować. Rzecz z T K Maxa i jest to znowu dyfuzor z patyczkami zapachowymi. Tutaj z tyłu większość tych dyfuzorów właśnie miała testery takie tutaj. I to tak ładnie pachnie. Jestem największą fanką tych wszystkich zapachów pumpkin. Czy to pumpkin spice latte, czy to pumpkin vanilla było. To jest akurat... O, to jest vanilla pumpkin. Było pełno tych pumpkin zapachów, patyczków, czy jak to się tam nazywa. One kosztowały trzydzieści złotych. Zastanawiałam się między tym a innym, ale on ma sto pięćdziesiąt mililitrów, a tamten miał sto, więc stwierdziłam, że biorę po prostu większy. Właśnie dzisiaj się skapnęłam, że skończył mi się korektor mój ulubiony. Także kupiłam sobie korektor, bo akurat była promocja w Hebe. I szczerze jest to najlepszy korektor, jaki miałam. Tak mi się wydaje, chociaż ja nigdy nie miałam złych korektorów, zawsze mi się sprawdzały.
Ale zostałam przy tych i to jest chyba moje trzecie opakowanie. Byłam jeszcze w Ritualsie i chciałam sobie też powąchać i zobaczyć tą różową mgiełkę taką, ale w końcu jej nie kupiłam. Nie zrobiła na mnie takiego wow, żeby wydawać na nią tyle pieniędzy. Tutaj pierwsza rzecz. To jest ogólnie rzecz do mojej mamy, ale wam pokażę od razu. Taki uzupełniacz do właśnie znowu dyfuzorów tych patyczków. W ogóle ten film będzie wokół tych patyczkowych tych. Ale to jest właśnie co się uzupełnia i to jest ulubiony zapach mojej mamy, w sumie mój też chyba z Ritualsa, on jest taki piękny. Do tego i tak czy siak dają takie te, jak to się mówi, patyczki. Jeszcze mamy piankę do mycia. Pianki do mycia z Ritualsa są najlepsze. No, dobra. Słuchajcie, ja lecę się ogarnąć, bo jest naprawdę późna godzina. Jutro znowu czeka mnie ciężki dzień. W sensie, no nie znowu, ale czeka mnie po prostu zalatany dzień troszkę. Jutro znowu idę do lekarza z wynikami badań, na których byłam dzisiaj, to co wam mówiłam. Ja akurat jestem osobą, która lubi mieć taką kontrolę nad zdrowiem i ja się tak cieszę, jak właśnie jestem po takich badaniach i badam się i mam tą świadomość o moim zdrowiu, że faktycznie kontroluję je. Ale jestem już zmęczona, pojutrze wylatuję jeszcze na wakacje. Po podróży wrócimy do normalności, do rutyny, do szkoły coraz szybciej, bo teraz to tak jeszcze na takie luźne podejście mam jeszcze do tej szkoły na początku września. Dokładnie. Dobra, to buziaki, lecę spać. Dobranoc.